Dobra, pierwszy spacer w butach. Idziemy z pieskiem, zobaczymy, czy będą uwierały.
Co tata?
Chodź, potrzymasz, będziesz mnie filmował. Pierwsze założenie, powiem Wam, znaczy przymierzałem już w sklepie, ale są wygodne, tak jak obiecywali. Ulotki na później. Dobrze, mam młodego operatora, będzie mi łatwiej. Kilka parę krótkich spacerów i powinno być ok.
Bartek, mam mniejsze.
Do później. Witam ponownie. Buty już troszeczkę styrane, trochę chodziłem w nich po polach, po lasach. Dzisiaj pada, fajnie pada, więc zakładam stuptuty. Będzie okazja je przetestować. Stuptuty Milteka. W sklepie mi je polecili. Dobra cena, dobra jakość. Sprawdzimy ją dzisiaj. Momencik. Blackout. Zapinane na rzepy, bez suwaka. Mam nadzieję, że nie będą się rozjeżdżać. No dobra, zobaczymy, jak to będzie. Czy są oznaczenia lewy, prawy? Nie widzę, więc chyba bez różnicy. Ach. Haczyk o sznurówki.
Tak, to jeszcze regulacja. Tak, to jest regulacja. Zobaczymy drugiego. Sobie go tutaj. Ciśniemy, cyk. Biedroneczko, spadaj. To się może dzisiaj przydać. Ponownie wlekam. No i dobra, robimy trochę zdjęć z terenu. Okay. No, witajcie ponownie. Idziemy sobie trawiastą drogą. Kałuże, póki co wszystko jest ok. W takich właśnie warunkach mają się sprawdzać i buty, i stuptuty. Wiadomo, są tacy, którzy lubią chodzić do rzeki, pokazywać, stać i pokazywać, czy przemokną, czy nie przemokną, no ale to na co dzień się tak nie robi. Czasami się zdarza przejście przez strumyk, ale to jest chwilowe. Najwięcej czasu chodzimy po takich trawach i to najbardziej moczy nam i nogi, nogawki od spodni, po których ścieka później do butów, a stuptuty powinny temu zapobiec. Także zobaczymy. Godzinka marszu planuję po polach, po łąkach, po krzakorach i zobaczymy, jak będzie. Odezwę się. No, wróciliśmy. Guma się sprawdziła, ale po gumie ciekło. Co? O, widać może. Wszystko ciekło do kolan. Ale zobaczymy, co pod stuptutami.
Zaraz to odepniemy. Sucho. Ludzie. Sucho. W norweskich górach powinno się sprawdzić. Zadowolony jestem póki co. Buty tak samo. Suchutko w środku, wygodnie. 3 dni, więc w zasadzie drugi dzień mam buty. Za dużo jeszcze o nich nie mogę powiedzieć. Ale wygodne, amortyzacja póki co ok. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy. Za 4 dni lecę do Norwegii. Dam Wam znać. Wstawię jakieś filmiki, jak tam się chodzi, bo tam wszędzie jest woda. Nawet na szczytach góry potrafią być bagna. Ciężkie warunki, ale jest przepięknie, jestem zakochany w Norwegii.